Cześć, ja jestem Julka i witam Was na kanale Matematyka z Julką. W swoich filmach pokazuję, że matematyka wcale nie musi być trudna. Jeśli masz problem z tym przedmiotem, nie rozumiesz tego, o czym mówi się na lekcjach, a nie masz do kogo zwrócić się o pomoc, to ten kanał jest właśnie dla Ciebie. Zaczynajmy. W dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o procentach. Najpierw zacznijmy od tego, co to jest procent. Najprościej mówiąc, jest to setna część danej wielkości. Czyli na przykład um, jeden procent jakiejś wielkości to jedna setna tej wielkości. Jak prosto obliczyć procent? Weźmy sobie na przykład pięć procent i trzeba tę cyfrę lub liczbę przy znaku procenta podzielić przez sto. Otrzymamy wówczas pięć setnych. A to już łatwo można zamienić na ułamek dziesiętny, czyli zero przecinek zero pięć. Yy, jeszcze jest taka wskazówka. Jeśli macie w zadaniu yy, zamień procent, procenty na ułamek dziesiętny, to warto go sobie najpierw napisać w postaci ułamka zwykłego, bo wówczas mamy praktycznie gotowe rozwiązanie. Przećwiczymy to potem w części dotyczącej zadań. A więc procenty oznaczamy za pomocą takiego symbolu. O. I y, spotykamy się z procentami na co dzień. Skład ubrań jest opisywany na metce w postaci procentowego udziału poszczególnych skład składników, na przykład bawełna tam siedemdziesiąt cztery procent, poliester dwadzieścia pięć procent, wiskoza jeden procent. Banki się też posługują procentami, no przykładów jest wiele. Ważne jest to, że można przedstawić procenty za pomocą ułamków zwykłych lub dziesiętnych i odwrotnie. Ułamki zwykłe lub dziesiętne można przedstawić w postaci procentów. I w celu szybszego dokonywania obliczeń warto zapamiętać następujące zależności, które napisałam tutaj. Czyli jeden procent to jedna setna, czyli zero przecinek zero jeden, pięć procent to jedna dwudziesta i też pięć setnych, dziesięć procent to jedna dziesiąta, dwadzieścia pięć procent to jedna czwarta, dwadzieścia pięć setnych i jest określona również jako ćwierć, pięćdziesiąt procent to jedna druga, czyli zero przecinek pięć i to jest określone jako połowa, siedemdziesiąt pięć procent to trzy czwarte, siedemdziesiąt pięć setnych, sto procent to jeden, czyli całość, a sto pięćdziesiąt procent określamy jako półtora. I w zadaniach często używa się specjalnych określeń do określenia, jak zwiększyła lub jak zmniejszyła się dana wartość. Warto wówczas wiedzieć, co to oznacza w procentach. Poznajmy więc kilka najczęściej występujących przykładów, czyli dwa razy więcej to dwieście procent, a półtora raza więcej to sto pięćdziesiąt procent.
I przy zamianie procentów na ułamki zwykłe czy dziesiętne dzieliliśmy przez sto. Natomiast przy zamianie ułamków dziesiętnych lub zwykłych na procenty musimy pomnożyć przez sto. Więc porównajmy sobie te dwie sytuacje. Czyli zamiana procentów na ułamek dziesiętny to dzielimy przez sto. Czyli na przykład weźmy jakiś przykład. czternaście procent to czternaście setnych, bo podzieliliśmy przez sto. I to jest czternaście setnych również, tylko w ułamku dziesiętnym. Później zamiana ułamka dziesiętnego na procent to mnożymy przez sto. Czyli mamy ułamek dziesiętny i piszemy zero przecinek czternaście razy sto i to nam daje czternaście procent. I przy zamianie ułamków zwykłych na procenty musimy zawsze doprowadzić do sytuacji, że mianownik będzie się równał sto. Czyli mamy w liczniku jakąś wartość x, a w mianowniku musi być sto. Czyli jakbyśmy sobie zapisali na przykład x setnych, to ładniej tą kreskę narysuję tutaj. O. Tu już mamy prawie wartość w procentach. Przepisujemy x, dopisujemy znaczek procent i gotowe. Ale jak to zrobić? Najpierw zastanawiamy się, przez jaką liczbę pomnożyć mianownik, żeby uzyskać liczbę sto. Jeśli znajdziemy taką liczbę, to mnożymy przez tą liczbę zarówno licznik, jak i mianownik. Zróbmy przykład. Na przykład jedna piąta i zamieńmy to na procenty. Najpierw doprowadzimy do takiej sytuacji ułam-, do takiej postaci ułamka, gdzie w mianowniku mamy sto. Przez ile pomnożyć pięć, żeby wyszło nam sto? No przez dwadzieścia. No to mnożymy. Czyli jeden razy to dwadzieścia, bo mówiliśmy sobie, że jak znajdziemy taką liczbę, to mnożymy przez tą liczbę licznik i mianownik. I pięć razy dwadzieścia. To wychodzi dwadzieścia setnych, czyli dwadzieścia procent, bo procent określa nam, ile jest setnych właśnie. Mm. Czyli napiszemy, że to jest dwadzieścia procent.
Dobra, teraz zadania. Zadanie pierwsze. Wyraź za pomocą ułamków. Pierwszy przykład to sześćdziesiąt procent. Pamiętacie, jak zamienialiśmy nasz ułamek zwykły? Na końcu mieliśmy w mianowniku sto, a przepisywaliśmy tylko licznik. I otóż mając zapisany procent w postaci jakiejś liczby, na przykład nasze sześćdziesiąt procent, wystarczy tą wartość przepisać do licznika, w mianowniku wpisujemy sto. Czyli w naszym przykładzie będzie tak. sześćdziesiąt setnych, bo dopisujemy tylko to sto. Dobra, i zapamiętajmy zatem, że przy zamianie na ułamek zwykły zamiast procentów wpisujemy kreskę ułamkową i sto pod spodem. Przećwiczmy to jeszcze na kilku przykładach, czyli dziewięćdziesiąt osiem procent. Yy, przepisujemy to dziewięćdziesiąt osiem i wstawiamy sto. Później mamy trzydzieści jeden i znowu piszemy sto pod spodem. I w tych wszystkich przykładach piszemy tak samo. Się liczba na górze, czyli licznik, będą inne, bo mamy inne przykłady, ale tutaj na dole będzie sto. Więc po prostu ciągle mamy to samo, tylko licznik, yy, mianownik, nie, licznik się zmienia, przepraszam. Czyli mianownik zostaje sto, a licznik tylko nam się zmienia. Yy, I teraz zadanie drugie. Podane procenty zamień na ułamki dziesiętne. Czyli pierwszy przykład dziewięćdziesiąt procent. Mm. Najpierw y, robimy to, co w zadaniu poprzednim. Czyli mamy dziewięćdziesiąt setnych. I teraz skracamy, skreślając po jednym zerze w liczniku i w mianowniku. Jedno zero możemy skreślić, bo jest i w liczniku, i w mianowniku. Drugiego zera już nie ma. Już nie skreślimy, bo występuje tylko w mianowniku, a w liczniku nie mamy już kolejnego zera, jest tylko dziewięć. Więc skreślamy po jednym i po skróceniu zostaje nam dziewięć dziesiątych, czyli w ułamku dziesiętnym zero przecinek dziewięć. Drugi przykład, czyli trzydzieści siedem procent. Piszemy trzydzieści siedem setnych i wystarczy tylko zrobić tak. Ok, i teraz e, następny przykład, czyli osiem procent. To piszemy osiem i na dole sto.
Miało być zero, a wyszedł jakiś kwadrat, więc... Później sto dwadzieścia pięć procent. Tutaj piszemy tak. Teraz wydzielmy z tego całości. Podzielmy licznik przez wartość mianownika, czyli mamy jeden, bo sto dzielone na sto i zostanie nam jeszcze dwadzieścia pięć setnych. Czyli to będzie tak, ta jedna całość i to, co nam zostało, czyli dwadzieścia pięć setnych. Teraz trzysta procent. Wydzielamy z tego całości, dzieląc licznik przez mianownik i wyjdzie nam trzy przecinek zero. I oczywiście zapisaliśmy tak tylko na potrzeby tego zadania. Normalnie napisaliśmy, napisalibyśmy po prostu trzy jako całość i tyle. Dobra, lecimy następne zadanie. Zadanie trzecie. Przed wycieczką włożono do latarki w pełni naładowane baterie. W trakcie wycieczki latarka zużyła trzydzieści siedem procent baterii. Ile procent baterii jeszcze pozostało? No więc tak, pełna bateria to nasze sto procent i skoro zużyto trzydzieści siedem procent, to musimy o tyle pomniejszyć energię naszej baterki, baterii, czyli od pełnej baterii sto procent odjąć to, co zużyto, czyli trzydzieści siedem procent. Ja zapiszę to i otrzymujemy sześćdziesiąt trzy procent. I tyle energii w baterii nam pozostało. Dobra, teraz zadanie czwarte. W sadzie rosło dwieście pięćdziesiąt jabłoni. pięćdziesiąt z tych jabłoni zaatakowały szkodniki. Jaki procent wszystkich jabłoni stanowiły te za-, zaatakowane przez szkodniki? I do rozwiązywania tego typu zadań świetnie nadają się tak zwane proporcje. Być może na lekcji będziecie mieli inny sposób obliczania, ale uważam, że ten sposób jest y, łatwy do zrozumienia i łatwo go zapamiętać. Y, najważniejsze jest to, aby wasze obliczenia dawały prawidłowy wynik. Nasze wszystkie jabłonie w sadzie to sto procent, a nasze pięćdziesiąt jabłoni to x procent, więc w skrócie możemy zrobić tak. dwieście pięćdziesiąt jabłoni to nasze sto procent, a pięćdziesiąt jabłoni To x procent, bo jeszcze nie wiemy, ile to jest procent, więc oznaczymy sobie x-em. I teraz, żeby wyliczyć x, mnożymy na krzyż. Czyli robimy tak. Tutaj mnożymy. I dwieście pięćdziesiąt razy x to robimy po prostu tak. Już pokazuję. Czyli pięćdziesiąt razy sto procent. I na dole to dwieście pięćdziesiąt. Tego x nie piszemy na razie. Zapiszemy sobie tylko dwieście pięćdziesiąt i wtedy wyjdzie na ten, na, nam ten x. Czyli wychodzi pięć tysięcy na, na górze, a na dole dwieście pięćdziesiąt. I zera możemy skrócić. No i teraz, jak sobie obliczymy, to nam wychodzi dwadzieścia procent. I najważniejsze, żeby pamiętać, że jeśli pytają nas o procenty, to x musi być w proporcji po stronie procentów, a jeśli pytają o ilość w sztukach, to musi być po przeciwnej stronie. Już tłumaczę, o co chodzi. Jeżeli tutaj y, napisałam sobie te procenty, czyli to sto procent po prawej stronie, to x też musi być po prawej stronie. A jeżeli sztuki napisałam po lewej, to y, jeżeli pytają o ilość sztuk, to też musi być po lewej. Y, y, po przeciwnej stronie. Ok, teraz zadanie piąte. Y, poczekajcie, bo ja nie wiem, czy ja to dobrze wytłumaczyłam. Jeżeli mamy x-a y, i procenty musimy obliczyć, to są po stronie procentów, czyli tutaj w tym przypadku po prawej. A jeżeli pytają o sztuki, y, jeżeli procenty mamy po prawej, to ten x będzie po lewej. O. Teraz chyba dobrze zrobiłam. Wśród sześćdziesięciu łodzi w porcie piętnaście miało kolor czarny. Ile procent łodzi stanowiły łodzie czarne? No to znowu wykorzystam naszą proporcję. Czyli tak, sześćdziesiąt łodzi to sto procent, a piętnaście to x procent.
Więc y, otrzymujemy równanie sto procent razy piętnaście dzielone na sześćdziesiąt. I to nam daje tysiąc pięćset sześćdziesiąt, czyli dwadzieścia pięć procent. Czyli odpowiedź to łodzie czarne stanowiły dwadzieścia pięć procent wszystkich łodzi. Ok. No dobrze, a jakbyśmy obliczyli to zadanie, gdyby jakiś rozgniewany nauczyciel nam je skomplikował i jego treść brzmiałaby następująco. Wśród sześćdziesięciu łodzi w porcie czterdzieści procent łodzi miało kolor czarny. Ile łodzi miało kolor czarny? No teraz mamy teoretycznie pod górkę z roz-, z rozwiązaniem, ale, y, dzięki naszej proporcji przekonacie się, że nie ma to żadnego znaczenia, bo my i tak to rozwiążemy. Ok, rozpiszmy sobie to ponownie. Czyli sześćdziesiąt to sto procent. I teraz, jak mówiłam, x mamy po przeciwnej stronie. Cały czas się zastanawiam, czy ja to dobrze wytłumaczyłam. Chyba tak, a jeżeli nie, to ym, jeszcze później to zweryfikuję i w razie czego napiszę w komentarzu, ale chyba jest dobrze, więc... Ym, ale w razie czego to i tak czytajcie komentarze, jakbym się pomyliła w jakimś filmie. Dobra, czyli mamy y, x, to jest czterdzieści procent i musimy obliczyć ten x. Czyli tak, otrzymujemy równanie x równa się sześćdziesiąt razy czterdzieści procent, a pod spodem sto procent. I procenty nam się skracają. O. Czyli y, to, co nam wyjdzie, to będzie w sztukach, a nie w procentach, bo skróciliśmy już te procenty. I to wyjdzie dwa tysiące czterysta dzielone na sto.
To dwadzieścia cztery pierwsze, czyli po prostu dwadzieścia cztery. Teraz odpowiedź. dwadzieścia cztery łodzie miało kolor czarny. Ok, mam nadzieję, że teraz procenty będą dla Was w pełni zrozumiałe i dla pewności zrobimy sobie jeszcze w przyszłym tygodniu jeden odcinek tylko z zadaniami, żeby utrwalić tą wiedzę i porządnie przetrenować przekształcanie oraz rozwiązywanie zadań tekstowych. No dobra, to tyle na dziś. Jeśli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj mój kanał, a wtedy na pewno nic Cię nie ominie. Zachęcam Cię również do wciśnięcia łapki w górę. W ten sposób docenisz moją pracę i dasz mi dodatkową motywację do nagrywania kolejnych filmów. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!